Aplikom Revit Extensions to najprostszy sposób, aby przyspieszyć pracę w środowisku Revit. Jest to zbiór narzędzi, mini aplikacji, które są dobrane z myślą o polskich projektantach. Zapewniają one wzrost wydajności nawet do 20%. Przykładową funkcją, która zawiera się w pakiecie, jest moduł do tworzenia legend drzwi. Za pomocą specjalnego okna możemy dopasować styl tabeli oraz cechy, jakie ma wyświetlać. Program automatycznie wygeneruje całe zestawienie, zarówno z parametrami, jak i miniaturami drzwi. Element wygenerowany możemy edytować ręcznie. Kolejnym przykładem jest moduł do generowania legend okien. Tutaj zastosowano ten sam system, oferujący te same możliwości, tak jak na przykład możliwość ręcznej edycji zestawienia. Kolejnym narzędziem w Aplikom Revit Extensions jest automatyczne tworzenie zestawień materiałów. Możemy za pomocą specjalnego modułu automatycznie zestawić wzory kreskowania ze wskazanego widoku. Innym narzędziem, które często wykorzystuje się przy projektowaniu, to automatyczne przycinanie widoków. Wystarczy zaznaczyć elementy, a następnie wybrać polecenie, które umożliwia automatyczne dopasowanie przycięcia widoku do wskazanych obiektów. Ten sam system działa również na widokach płaskich, przez co dopasowanie obszaru zadruku jest bardzo łatwe i szybkie.
Ten zakres zadruku możemy skopiować z innego widoku na widok, w którym aktualnie jesteśmy, przez co wszystkie arkusze będą identycznej wielkości. Kolejną funkcją, jaką oferuje Aplikom Revit Extensions, to automatyczne wyrównywanie elementów. Dla przykładu możemy wyrównać rzutnię na arkuszu wydruku. Za pomocą specjalnego modułu możemy zrobić to w sposób bardzo dokładny. Ten sam moduł posłuży nam również do wyrównania opisów z liniami, co zdecydowanie doda estetyki rysunkom. Aplikom Revit Extensions posiada również narzędzie do efektywnego zarządzania bibliotekami. Mamy tutaj moduł do importu, który jest bardzo przejrzysty, umożliwia załadowanie bibliotek z kilku folderów naraz, a także ma wbudowaną wyszukiwarkę rodzin. Mamy tutaj również moduł do eksportowania rodzin z projektu, który umożliwia wyeksportowanie wszystkich rodzin z danego projektu do wskazanego folderu. Aplikom Revit Extensions to również efektywne wprowadzanie zmian w projekcie za pomocą edytora wielu typów. Jest to specjalny moduł, który w sposób bardzo szybki umożliwia zmiany cech typów rodzin.
Do lepszego zarządzania elementami w 3D, a także w 2D, posłuży nam zaawansowany filtr wyboru, który umożliwia nam nie tylko wybór poszczególnych typów elementów, ale również wybór za pomocą kryteriów takich jak poziom. Wprowadzanie zmian przy użyciu takiego filtra jest dużo łatwiejsze. Ostatnim prezentowanym narzędziem, które znajduje się na wyposażeniu Aplikom Revit Extensions, jest dodawanie parametru długości do belek, dzięki czemu możemy pokazać długość belki na etykiecie.